O, tu mamy jeden z pierwszych domów, w jakich mieszkali imigranci. Fotografia została zrobiona w 1913 roku. Dom jest drewniany. To są deski już z tartaku, czy robione jakoś
Nie, to jeszcze były łupane deski.
jeszcze łupane deski, czyli możemy zobaczyć, w jakich
Tak. I kryte klapkami.
kryte klapkami i widzimy, w jakich warunkach mieszkali pierwsi imigranci.
I dla nich to były piękne domy. Wcześniej byli.
Dobrze. Tutaj mamy na fotografii, to jest pierwszy kościół w Aurii, zbudowany około którego roku?
W 1015 roku był zbudowany i później jak stawiali to ten drugi kościół, to tego nie rozebrali. Wtedy jak drugi był postawiony, pokryty, dopiero tego rozebrali.
Aha, dopiero.
Tak, żeby mogli gdzie się modlić. Bo jak pierwszy kościół postawili, taka mała kaplica nie była w tym miejscu.
I jak w czasach, kiedy był ten pierwszy kościół stawiany, ile Auria liczyła mieszkańców?
Było, aby te grupy imigrantów pierwsze, co przyjechali do Aurii, pewnie było ze 100 rodzin, tak około 100 rodzin imigrantów polskich.
Mhm, to już. Dobrze. Że tutaj mamy pierwszych księży z Aurii. Niejaką tradycją Aurii jest to, że do tutejszej parafii przychodzi służyć bardzo wielu księży z Polski. Czy to księży pochodzących z Polski, czy księży o korzeniach polskich. I pan mówił, że wśród historii Aurii tylko trzech księży nie miało czterech księży nie pochodziło bezpośrednio z Polski.
4.
Ale oni z kolei mieli korzenie polskie, czyli wychowali się w Brazylii, urodzili się i wychowali w Brazylii, ale rodzina pochodziła z Polski, a także jeździli w pewnym swoim okresie życia na naukę w seminarium do Polski, tak?
Więcej, jak pierwszy ksiądz był Jacint Miasopust, też był Polakiem, i później Jan Schmidt też. I wszyscy, aby czterech księży było z pochodzenia polskiego, gdzie pracowali tutaj. Jedni się uczyli w Polsce, Anderson Speżorin się uczył w Polsce i później pracował tutaj w Aurii,
I to jest fotografia z roku 1918.
gdzie były zmieniany ksiądz, gdzie wychodził ksiądz Jacint i przychodził Jan Schmidt.
Czyli to jest ten ksiądz, który wychodził, a to jest ten ksiądz, który przychodził, tak?
Tak, dobrze.
Dokładnie, dobrze.
Tu mamy
Pierwsza.
pierwszą kaplicę w Aurii, tak? To jest zdjęcie też dosyć stare, ponieważ pochodzi bodajże z którego roku? Z 1918 roku, tak.
To zaraz nie pierwszy pewnie był to ten.
Czy nawet wcześniej.
Pierwsze dnie, jak oni przyjechali do Brazylii, zaraz stawiali kościół pierwszy.
Mhm. Czyli uroczystość poświęcenia kaplicy, tak?
Dzwon, zakładanie dzwonu.
I zakładanie dzwonnicy poświęcenia.
Tak.
Tutaj mamy dzwonnicę i tutaj ksiądz poświęcający dzwonnicę. Dobrze. No, tutaj mamy fotografię ze ślubu jednej pary, jednych z pierwszych polskich imigrantów. Tutaj mamy dzieci polskich imigrantów. Rodzina, to są dzieci z rodziny jakiej?
To też są z rodziny Olszewskich. Rodziny Olszewskich.
Rodzina Olszewskich. Tak. Tutaj mamy jednego z pierwszych księży w Aurii, księdza Jan Schmidt, a obok księdza Schmidta stoi imigrant z Polski, pan
Jan Schmidt. Marchelewicz.
Marchewicz, który przybył tutaj w Polsce jeszcze w XIX wieku, tak?
Tak.
I pan Marchewicz jest dziadkiem pani Rzemy, u której mieszkam. O, tu mamy, pan wspominał o swoim dziadku, który założył pierwszy młyn. Tutaj właśnie mamy na fotografii ten młyn. Fotografia została zrobiona w 1923 roku. Tu mamy ten młyn i pańską rodzinę. Pański pradziadek jest tutaj? Kto jest tutaj na fotografii?
Jestem. Tutaj,
O, tu jest pradziadek.
co siedzi, a tutaj prababcia tutaj, a tu syny i córki, co stojąc tu, a tego nie wiemy, kto jest tutaj.
Tak, prababcia. Tutaj jest prababcia. Dobrze.
Na fonie.
Dobra, tutaj mamy jedną z pierwszych fotografii zrobioną w Aurii. Fotografia pochodzi z początku lat, z końca lat 20., konkretnie z roku 1928. Tutaj widzimy kościół i kilka domów i jedną z głównych ulic miasta.
Tutaj chyba.
Dobrze, tutaj mamy pierwszy kościół.
Przeczytać?
To jest fotografia mniej więcej... Pierwszy kościół, kościół drewniany. Fotografia została zrobiona około 1930 roku.
27 inauguracja była.
A 27 inauguracja kościoła była, dobrze. Tu mamy pierwszy sklep w Aurii. To był sklep taki, gdzie można było kupić wszystko, tak?
Tak.
I fotografia została zrobiona w 1926 roku. Dobrze. Tutaj mamy kolejne zdjęcie pokazujące miasto samo. Fotografia pochodzi z 1928 roku. Została zrobiona na ulicy Porto Alegre. Widać niektóre domy w Aurii i widać, jak w czasach wcześniejszych ile jeszcze rosło piniorów koło Aurii. Pinior to jest najbardziej chyba charakterystyczne drzewo dla tutejszego regionu. To jest odpowiednik naszej polskiej sosny, powiedzmy.
Tak.
Tu mamy kolejną fotografię pokazującą rodzinę, jedną z pierwszych rodzin polskich imigrantów. Fotografia pochodzi tak z lat 30.
Tak, to był mój pradziadek, on miał orkiestrę tutaj w Aurii.
I która z tych osób to pański pradziadek?
Te rodzina coś.
Proszę, może pokazać?
Ta rodzina tutaj.
Tutaj właśnie. O, tutaj widzimy pradziadków. Dobrze. I pierwszą orkiestrę, pierwsze instrumenty.